Siemano, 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 z tej strony Mexicano. Zacząłem nakładać kremy na twarz plus 40 plus, bo nie mogę patrzeć na siebie, jak się starzeję. Dobra, żarty żartami. Ja zapraszam was do lasu, jakże zacnego, wspaniałego, bo nie wiem, czy koniecznie chcecie mnie oglądać. Więc na wycieczkę po takim lesie tym razem. I tak wyglądają teraz lasy. Nie ma śniegu, ale jest wszystko zmrożone. Mam nadzieję, że nie złapię tu dzika, ani wilka. A ja wam tutaj dam wykład. Wykład to może złe słowo. Opowiem wam, bo nie wszyscy to znają, tą całą historię, nie wszyscy o tym pamiętają, nie wszyscy mieli okazję obejrzeć. Jak to, kurczę, słuchajcie, z Krzysztofem było. Jak to żeśmy zaczęli tam razem coś próbować nagrywać, a właściwie ja nagrywać, a on mówić. Raczej bym powiedział tak. Patrzcie, ile drzewa. Ile drzewa leży do palenia chrustem. To dobrze. To wszystko. O, z tego to można było nawet, żartuję, można by było zbudować szałas, nie? Jak to z tym Krzyśkiem u mnie było? Jak to z Krzyśkiem było? Otóż Krzysztofa K., znanego też pod pseudonimem Konon, bądź też Knur, jak kto woli. Jak kto woli, słuchajcie. Poznałem dużo, dużo wcześniej, bo mieszkałem bardzo blisko jego włości. Można powiedzieć 5 minut drogi do jego domu, więc trudno było go nie znać. Z widzenia oczywiście, z widzenia. Nie znałem go osobiście, jedynie z widzenia, całą rodzinę, tatusia, mamusia, brata i oczywiście Konona. Tym bardziej, że mój kolega, z którym się przyjaźniłem, który był w moim wieku, był sąsiadem tejże rodziny Kononowiczów, więc chciał, nie chciał, miałem okazję go poznać, oczywiście z tej kiepskiej strony, bo tam zawsze z sąsiadami były awantury prowadzone przez rodzinę Kononowiczów o pierdoły i nie o pierdoły, o podtruwanie psów i tak dalej. Oni tam, Kononowicze, wtedy jeszcze świnie hodowali, chyba byli jako jedyne gospodarstwo domowe, które jeszcze hodowało świnie w tamtych czasach, a to był lata 1995, 6, gdzieś tak o 4, gdzieś takie lata.
Więc tak to, słuchajcie, wyglądało, więc ja go znałem już dużo wcześniej. Tak jak wielokrotnie opowiadałem, on tam nas ganiał z boiska, bo tam było kiedyś boisko, tam gdzie teraz jest plac zabaw, naprzeciwko Konona było boisko do piłki nożnej, prowizoryczne, ale było i tylko tam można było sobie pograć w piłkę, więc nas tam ganiał stamtąd razem z braciszkiem. No i tak go mniej więcej, powiem wam, poznałem. Natomiast co do samego nagrywania, mój początek samego nagrywania, no to takie, słuchajcie, cała przygoda zaczęła się od tego, że zacząłem oglądać Maciaszka. Maciaszka i ten duet Rock and Royo. No i widziałem, że oni tam nagrywają te gry i tak dalej i wiecie, i to mi się bardzo spodobało. No wiadomo, miałem dostęp do internetu i już to były inne czasy, to już były czasy późniejsze. I powiem wam, że bardzo mi się to podobało. Spodobała mi się taka forma może nie życia, bo ja wtedy nie wiedziałem, że można z tego żyć, ale taka forma po prostu przekazywania czegoś przy okazji nagrywania. Poza tym ja już <coughs> miałem wcześniej ciągutki do takich rzeczy, ponieważ ja w podstawówce też chodziłem na koło fotograficzne, więc ja tak naprawdę już wcześniej miałem styczność, może nie z nagrywaniem filmów, ale z robieniem zdjęć, aparatem fotograficznym, którego miałem, Zenit się nazywał, <laughs> a wcześniej miałem Smienę. Tak, drodzy Państwo, takie aparaty kiedyś były. Ci starsi panowie, bądź też panie pamiętają na pewno. Więc ja już miałem wcześniej takie ciągutki do takich rzeczy. Kurczę, muszę nasłuchiwać, żeby mi jakiś kurde dzik nie wylazł. <laughs> Dziki dzik, bo będzie bieda. Miałem ciągutki i słuchajcie, i tak trochę to było moje marzenie, bo jak kiedyś zobaczyłem, obejrzałem, jak mniej więcej to wyglądał Maciaszka. Maciaszek jeszcze nie miał studia w piwnicy, jeszcze nie miał nawet domu kupionego, tylko chyba mieszkał w bloku i potem próbował się przenieść do piwnicy ze swoim studiem. I on tam pokazywał troszeczkę tej swojej prywatności, może nie za dużo, jeszcze nie miał syna jeszcze wtedy. I grał w ten, go pamiętam, w Battlefielda. No i ja tak sobie pomyślałem, że no fajnie jest tak, nie kurczę, no grać nie mogę, bo za bardzo nie mam takiego sprzętu, żeby to wszystko tam jakoś tam, zresztą w ogóle się kompletnie nie znałem na tym, jak to kurczę, jak to zrobić, żeby ten film przekazać i tak dalej. No jedyne co wiedziałem, że no można oczywiście, można nagrać na kamerę i wrzucić taki film, nie? No i słuchajcie, w końcu udało mi się kupić kamerę. W końcu udało mi się kupić kamerę. W końcu udało mi się kupić kamerę i kiedy kupiłem kamerę, no to oczywiście ja tam nagrałem chyba kilka filmów, moich pierwszych filmów, które no nie były związane w ogóle z Kononem, tak właściwie to te pierwsze nagrywki w ogóle nie wiedziałem, o co mi chodzi. Po prostu tak nagrywałem Jakieś dla mnie śmieszne sytuacje, dla innych raczej wątpię, żeby były one śmieszne. No ale coś tam nagrywałem, coś tam wrzucałem, oczywiście żadnego tam zasięgu nie było i tak dalej. I ja tak naprawdę nie liczyłem na nic, ani na jakieś te zasięgi, ani w ogóle, bo wiadomo, no słuchajcie, no. Poza tym nic kompletnie nie wiedziałem o YouTubie. Założyłem ten kanał na YouTubie, wrzuciłem dwa filmy, nie, i tak dalej. No i albo to miało tak być, albo to miało tak być, albo <laughs> kurde, to jak jaśnie wygląda. Albo to miało tak być, słuchajcie, albo przeznaczenie, albo fart, bo mając już tą kamerę, któregoś dnia mijałem się z Kononem w sklepie. To było jakoś, mówię, jakoś po świętach, po Nowym Roku, albo już dokładnie nie pamiętam, ale to chyba było w styczniu. Jakoś w styczniu. No i mijałem się z Kononem w sklepie. Ja mówię, że to była Biedronka, Konon twierdzi, że to był Zodiak. Być może, że to był i Zodiak, to był taki już późne popołudnie, było ciemno, pamiętam. I Konon... No i Konon mija się ze mną w sklepie, no i ja do niego dzień dobry. Ja wtedy byłem jeszcze per pan do niego. Ja mówię do niego dzień dobry i no odważyłem się i zapytałem się, czy ja mogę u pana nagrać, bo oglądałem, słuchajcie, taką serię, że tam wjazd na chatę i tak dalej, takie wjazdy na chatę ktoś robił, słynnych gwiazd. No i ja sobie pomyślałem, kurczę, a może mi się uda, kurde, zawsze na jakieś tu tereny zabudowane, a może mi się uda namówić go i zrobić film taki wjazd na chatę Kononowicza. No i zdobyłem się na odwagę, zapytałem się go i ku mojemu zdziwieniu nie tylko, że Konon się zgodził, bo ja, słuchajcie, kompletnie nie wiedziałem, że tam jest w ogóle jakiś niemiecki, że ktoś tam nagrywa, no kompletnie, to wszystko się dowiedziałem później. I ku mojemu zdziwieniu, <clears throat> słuchajcie, Konon się zgodził, mało tego, Konon się zgodził w ten sposób, że powiedział, żebym przyszedł ten sam dzień, za pół godziny, za godzinę. Bo on wróci ze sklepu i on już... I można do niego przyjść. Słuchajcie, więc ja w te pędy... <clears throat> Oczywiście, że tak zrobiłem. Poszedłem do Konona i tam nagrałem swój pierwszy film z Kononowiczem. Pierwszy film z Kononowiczem. Tytuł tam było właśnie Wjazd na chatę Kononowicza. Wtedy też poznałem niemieckiego, wtedy też poznałem Majora i wtedy też dostałem tak jakby pierwsze ostrzeżenie od niemieckiego w postaci takiej, że niemiecki wziął mnie na bok i powiedział: <clears throat> pamiętaj, na co się decydujesz, bo jak będziesz z nim nagrywał, to będziesz chodził na posterunek policji bardzo często, bo on po prostu podpierdala. Takie były słowa mniej więcej niemieckiego. Ja oczywiście to zlałem, no. Kurde, po jakichś krzakach z wami chodzę. No ale chyba lepiej po krzakach niż <laughs> I żebyśmy szli drogą, bo w krzaki to ciekawie jednak, przedzierać się. I ku mojemu, znaczy nie ku mojemu zdziwieniu, no, ja oczywiście temat zlałem, no bo myślę, no dobra, no to co tam, no co tam, słuchajcie, no w jakich policjach, no tam może jego wzywał, ale z jakiego powodu miałby nasyłać Konon policję na mnie, prawda? O, drzewo się skończyło. Rosło, rosło i się skończyło. Od góry w dół. No ale jak to jest z Kononem, to już sami wiecie. <laughs> I słuchajcie, po nagraniu filmu, pierwszego filmu z Kononem, oczywiście on mnie zaprosił na drugi dzień. Mówi, to przychodź, to będziemy nagrywać, będziemy jakoś tam sobie współpracować i tak dalej. No, ja byłem w szoku i dla mnie to było, powiem wam szczerze, no bomba, w tym momencie bomba, nie? Że będę miał jakąś tam postać, z którą będę mógł nagrywać i tak dalej, nie? I cóż, dowiedziałem się wtedy, że niemiecki też tam prowadzi kanał z Kononem i z Majorem właśnie. Ale kanał, kurde, ole, coś pobiegło. Ole, zdygałem, albo sarna, albo nie wiem, ale dzik to by atakował. O, aż ciary przeszły. <laughs> Z tyłu za krzakami. O, matko z ojcem. O, w dupę. Idę ja na ścieżkę lepiej. <clears throat> Dowiedziałem się właśnie, że słuchajcie, że Konon nagrywa z niemieckim, a właściwie niemieckich nagrywa, <clears throat> że jest to kanał taki, powiedzmy, typowo polityczny i tam się porusza w ośmieszający sposób kwestie polityczne. Generalnie nawet na bieżąco, bo niemiecki z polityką był na bieżąco, myślę, że jest do tej pory. I tak to wyglądało. No ja nie chciałem opierać na polityce kanału, bo ja się gówno na polityce znałem i gówno się znałem na polityce, więc rozpocząłem nagrywanie właśnie takich trochę śmiesznych, troszeczkę czasami pomysły mi zapodawał Niemiec, czyli niemiecki, czasami ja wymyślałem sam. No te gotowanie i te inne, tam już to były moje pomysły, niektóre były niemieckiego, ale nie wszystkie. Niemiecki właśnie bardziej w politykę szedł. Ale jeszcze wracając do pierwszego filmu i do tego ostrzeżenia, <clears throat> które padło z ust niemieckiego. No oczywiście ja to olałem i tak jak nagrałem ten film Wjazd na chatę Kononowicza, tak zaraz chyba tydzień czy 2 tygodnie później dostałem pierwsze wezwanie na trzeci posterunek policji w celu wyjaśnienia, co to był za wjazd, bo prawdopodobnie został ten film odebrany jako żeby Konona ktoś okradł w domu i właśnie tytuł tego filmu przyciągnął uwagę policji, bądź też to już było pierwszy, bądź też to był pierwszy donos Konona, no, na mnie. Ale nikt mi tego nie mówił, Konon też do tego się nigdy nie przyznał, więc trudno mi powiedzieć, czy to policja po prostu, słuchajcie, policja sobie po prostu tam, jak to się mówi, coś dopisała i ja musiałem się zgłosić z wytłumaczeniem tego filmu, czy też było to tak, że po prostu Konon doniósł, bo coś mu może zginęło, ale się nie znalazło, ale nikt się do tego nie przyznał, więc ja tak naprawdę do tej pory nie wiem, skąd ten był donos na mnie na trzeci posterunek policji. No już od tamtej pory to już było dosyć, <laughs> na policję już dosyć często chodziłem. Co do kwestii jeszcze zarobkowej, to już chyba w skrócie powiem, bo po pierwsze, jak tam przyszedłem, to już mówiłem wielokrotnie, ale na tym kanale akurat tego jeszcze nie mówiłem. Jak tam przyszedłem, słuchajcie, to nie miałem zielonego pojęcia, że z YouTube można zarobić na jakichś reklamach. Ja wiedziałem, że tam kiedyś tam Maciaszek wspominał, że tam można coś zarabiać, ale ja kompletnie nie wiedziałem, w jaki sposób, co, dlaczego, po co, kto ci płaci, jak ci płaci i w ogóle, nie? Troszkę w tym pomógł mi niemiecki, że tam dostajesz monetyzację i tak dalej. To wszystko z monetyzacją na kanale i tak dalej, to dowiedziałem się tak naprawdę od Niemca, od niemieckiego i to niemiecki tak trochę naprowadził mnie na tą ścieżkę i zaczęliśmy po tym, jak dostaliśmy tą możliwość zarabiania na reklamach, to wtedy zaczęliśmy kombinować, jak to się ustawia i tak dalej. Natomiast na samym początku kompletnie nie miałem pojęcia, jak to działa i w ogóle czy to działa i w jaki sposób. Poza tym <clears throat> nawet przez głowę mi nie przeszło, że można z Kononem po prostu zarabiać takie pieniądze. Pierwsze oczywiście początki były słabe, bo wiadomo, mniejsze zasięgi i tak dalej, no proste, logiczne, nie? Kanał się rozwinął dopiero może po roku, po półtorej, po dwóch, ale to też nie były jeszcze, to też jeszcze nie były też kokosy. I tak to, słuchajcie, wyglądało, więc tak można powiedzieć, że byłem prekursorem, ponieważ pamiętajcie też, że w momencie, kiedy ja przyszedłem na szkolną, póki ja nie przyszedłem na szkolną, to Konon nie miał nic, ani węgla, niczego. Oczywiście niemiecki nagrywał z nim te filmy, ale to jakoś takie było, no wiecie, no nie każdy zainteresowany był polityką i nie każdy tam, nie wiem, wkręcał się w tą politykę przedstawianą przez niemieckiego, przez jego wizję. Tym bardziej, że on tak bardziej, bardzo, bardzo był zapisem, a nie każdy musiał być zapisem. I nie każdy pewnie jest, więc on tak stronniczo to wszystko pokazywał. I może dlatego nie miał aż tylu wyświetleń, a natomiast u nas było coraz więcej i więcej tych wyświetleń i więcej i więcej. No i można powiedzieć, że byłem prekursorem, bo od momentu, kiedy tam się pojawiłem, zaczęły się pojawiać pierwsze paczki. Zaczęły się pojawiać Pierwszy węgiel się pojawił. No i z czasem, myślę, że już jakoś była wiosna, bądź też już początek lata, kiedy zaczęli przyjeżdżać widzowie do Konona w celu odwiedzin. Co nie zdarzało się w ogóle, kiedy to Niemiec prowadził swój kanał. Oczywiście jeszcze była tam awantura między Majorem a Kononem, ponieważ ja nagrywałem Konona, Major za bardzo nie chciał występować u Konona, bądź też inaczej powiem, chciał mieć założony swój oddzielny kanał, w czym Majorowi ja pomogłem, bo założenie kanału jest proste. Ktoś tam napisał w komentarzach, że OBS-a nie umie obsługiwać i kanał założyć. Kanał założyć jest bardzo proste, natomiast w OBS-ie poustawiać wszystkie szczegóły i linki, to było na tamten czas, to była dla mnie czarna magia, bo było mało filmów prowadzących przez OBS, jak ten OBS poustawiać. I OBS był o wiele dla mnie trudniejszy niż utworzenie kanału, bo akurat z utworzeniem kanału to filmów było multum, można było sobie wybierać, który film chcecie obejrzeć, instruktażowy na YouTubie i tam krok po kroku ci po prostu no, cię prowadzili. Więc Majorowi założyliśmy kanał i Major stwierdził, że Major będzie tak jakby, bądź też Niemiec będzie pomagał dla Majora, ja natomiast będę nagrywał z Krzyśkiem. I takie były takie na prawdziwe, prawdziwe początki tego wszystkiego. Kiedy to Major założył swój pierwszy kanał, Major założył kanał dlatego, ponieważ Krzysiek chciał nagrywać ze mną, oni tam się o coś tam kłócili, niekoniecznie chodziło to o pieniądze. No coś tam nie pasowało. Major chciał mieć swój kanał, a prawdopodobnie, nie, chodziło o pieniądze, bo Major jak się dowiedział, że jest monetyzacja i tak dalej, no to Major automatycznie też chciał chyba założyć swój kanał, że właśnie żeby mieć monetyzację i pieniądze tylko i wyłącznie swoje i dla siebie, nie? Ze swoich filmów. I tak to, słuchajcie, wyglądało. I ta współpraca się zaczęła i ja naprawdę nagrywając pierwszy film z Kononem, <clears throat> powiem wam szczerze, znowu powiedziałem te słowa. Powiem wam, że nagrywając pierwszy film z Kononem, Wjazd na chatę Kononowicza, w życiu nie myślałem, że to się tak daleko, że to tak daleko zabrnie, że tak daleko się potoczy i tak długo, bo ja myślę, że już jesteśmy po 5 latach mojego bytu na YouTubie. Czyli to jest już 5 lat. Mógłbym tak liczyć swobodnie.
Taka to historia długa, ale myślę, że warto było posłuchać, jak to było z tym wszystkim. Kiedy się dowiedziałem, że major niucha, jakieś inne szczegóły z początków pikantne, może na innym filmie, może w innym otoczeniu, oczywiście lasu, <laughs> tylko że może jeszcze innego. Pozdrawiam Was serdecznie, Mexicano TV. A do parodii, no skoro zaczynają jakoś mi troszeczkę wychodzić, no to może coś tam będzie, no. Ale nie dzisiaj, bo nie mam głowy dzisiaj. Nie mogę nic wymyślić, kurde, z kanonem i z gazem. Może ktoś podpowie. Pozdrawiam serdecznie.